Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym w Warszawie, w którym odbyła się rozprawa jednego z rolników, któremu Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wydała negatywną decyzję w sprawie wypłaty dopłat bezpośrednich za cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok, stwierdzając w jego gospodarstwie sztuczne warunki oraz sztuczny podział gospodarstwa. O tym, jaki był wynik rozprawy oraz y, dlaczego te sprawy są tak ważne dla wielu rolników w Polsce, rozmawiamy po rozprawie. Panie mecenasie, y, mam pytanie a propos samej rozprawy. Y, Nie zapadł wyrok, ale y, to nie znaczy, że y, sprawa jest zakończona pozytywnie ani negatywnie. Co dalej się wydarzy?
Rzeczywiście w dniu dzisiejszym sąd powziął poważne wątpliwości dotyczące argumentów, które przytoczyliśmy w trakcie rozprawy, zarówno w zakresie praktyk agencji związanych z stosowaniem przepisów o sztucznych warunkach, jak również samej potrzeby zadania pytania prejudycjalnego do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Z tego co widzimy, kolejne organizacje pozarządowe przystępują do, do, do spraw polskich rolników. No, liczymy na to, że albo ten sąd w tym składzie, albo inne składy, czy wojewódzkich, czy Naczelnego Sądu Administracyjnego w końcu przeanalizują rzeczowo kwestie związane z tym pytaniem prejudycjalnym i te argumenty, które formułujemy zarówno w opiniach prawnych, zarówno w pismach procesowych i rozstrzygniemy tą wątpliwość prawną na korzyść polskiego rolnika, z uwagi na to, że faktycznie ta ilość argumentów prawnych jest zdecydowanie większa po stronie rolnika niż po stronie agencji. W związku z tym musimy jeden przepis europejski tożsamo stosować zarówno w Polsce, jak również w państwach Unii Europejskiej, a wiemy i o tym i sąd, jak i również agencji informowaliśmy o tym, że, że praktyka stosowania tych przepisów o degresywności jest po prostu stosowana w sposób bardziej liberalny w innych państwach członkowskich. Natomiast z jakiejś przyczyny niestety nie dzieje się do tej pory to w Polsce. Każdy dzień przynosi, przynosi nowe dobre informacje. Jakby wierzymy w to, że w końcu zarówno w Ministerstwie Rolnictwa, jak również w agencji ktoś poczyni jakąś refleksję dotyczącą odstąpienia od tej błędnej interpretacji przedmiotowych przepisów.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku agencja odmówiła wszelkich płatności mi i wszystkim członkom mojej rodziny prowadzącym niezależne gospodarstwa rolne. Jako powód było rzekome stworzenie sztucznych warunków, a podstawą tego było rzekomy podział gospodarstwa na mniejsze gospodarstwa. Przy czym to nie miało miejsca, gdyż każde z tych gospodarstw wzrastało organicznie przez okres ostatnich kilkunastu lat. Spowodowało to konieczność prowadzenia kilkudziesięciu spraw w sumie. Agencja zgłosiła Fakt rzekomego stworzenia sztucznych warunków i oszustwa dopłatowego do policji i prokuratury. Zostaliśmy przesłuchani i policja i prokuratura umorzyły sprawę, nie stwierdzając znamion przestępstwa. Następnie agencja odwołała się do sądu od tego umorzenia, a sąd podtrzymał dalej umorzenie sprawy, również nie dopatrzył się żadnego przestępstwa. Pomimo to agencja za kolejne lata, za rok dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci nadal i dwudziesty czwarty nadal wydaje decyzje odmawiające płatności jakichkolwiek. W toku kolejnych postępowań argumentacja agencji jest taka sama i następuje próba przerzucenia ciężaru dowodu na nas, beneficjentów, przy czym agencja powołuje się na jakieś przepisy, które nie mają zastosowania zupełnie w tej sprawie. Tak jak powiedziałem, ciężar dowodu jest przerzucany, mimo że to na agencji ciąży udowodnienie nam jakiejkolwiek winy, ponieważ agencja nie potrafi i nie może, bo nie ma, nie znajduje żadnych argumentów i nie ma ani jednego dowodu na wprowadzenie sztucznych warunków, no twierdzi, że to my powinniśmy udowadniać, że nie jesteśmy, że nie stworzyliśmy sztucznych warunków. To tak jakbyśmy musieli udowodnić, że nie jesteśmy również kosmitami. Dzisiaj odbyła się rozprawa, do której włączyło się kilka organizacji społecznych i to jest pierwsza rozprawa, na której mam nadzieję, że sąd właściwie zastanowi się, o co w danej sprawie chodzi, bo do tej pory nie miało to miejsca.
To moja przygoda tak, z tak zwanymi sztucznymi warunkami rozpoczęła się w dwa tysiące dwudziestym roku. Agencja poinformowała mnie pismem, że wszczęła postępowanie wyjaśniające na temat sztucznych warunków. Chodziło konkretnie o to, że żona prowadziła swoje gospodarstwo, ja swoje. Było to w roku siedemnastym, żona założyła swoje gospodarstwo i przez od siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty rok nie mieliśmy żadnego problemu. Ja mam z mojego gospodarstwa, które prowadziliśmy z żoną, tak można nazwać, ani hektar nie został wytransferowany do żony, tylko żona sobie nabyła swoje grunta w umową dzierżawy z KOWR-u. Został żonie nadany numer odrębny wcześniej, gdzie agencja to badała i wydała pozytywną decyzję dla żony, że może prowadzić swoje odrębne gospodarstwo. Ja nie byłem pełnomocnikiem ani u żony. I gdzie są te sztuczne warunki? Trwało to u nas, powiem, dosyć to szybko, bo od dwudziestego roku do dwudziestego trzeciego roku. Ale proszę Państwa, to jest jeszcze mało tego, to nie dotyczy tylko jednego roku, że to jest jeden rok. Bo, bo niekiedy gdzieś się obija wśród rolników, że to jest jeden rok. Nie. W naszym przypadku było, to był dwa tysiące dwudziesty rok A agencja zażądała, że to w piętnastym roku niby nastąpiło ten podział i zażądała pięć lat wstecz. Wszystkie płatności, wszyściutkie płatności zażądała zwrotu i jeszcze przed wydaniem wyroku y, przez Sąd Wojewódzki już wydała decyzję o zwrocie tych pieniędzy w ciągu czternastu dni. Decyzje się te, my musieliśmy odwoływać się od tych decyzji, żeby po prostu się nie uprawomocniły. Bo jakby się uprawomocniły, to po prostu poborca skarbowy zająłby nam konta, co też się po prostu uczyniło, bo niektóre się uprawomocniły i wszedł nam na konta. Agencja po prostu sobie, uważamy, jest to państwo w państwie, walka z wiatrakami i interpretuje przepisy jak chce. Uznaje sobie, jak po prostu to chce. Mam przesłanie do rolników. Nie bać się, yy, walczyć z agencją, yy, iść do sądów, bo niekiedy agencja straszy rolników, że nie idźcie, bo przegracie. Nie. Iść, wierzyć w wolne sądy, w prawomocność wyroków i żądać od agencji, żeby tak miało być, jak to powinno być.
Szanowni Państwo, takich spraw jest wiele w Polsce. Chcemy je śledzić i pokazywać Wam, głównie dlatego, że być może za jakiś czas coś w tej sprawie się zmieni. Śledźcie nas na naszych mediach społecznościowych, oglądajcie nas na YouTubie, zaglądajcie na stronę top agrar kropka p l. Mam nadzieję, że wielu rolnikom dzięki temu się uda wywalczyć swoje.